Jest, tak?
Nagrywa już.
Okej. No, przedstaw się.
Hello, my name is Lucas. I am from Opole. <laughs> I compete in CrossFit Open. <laughs>
Okay.
Dobra. Placek.
You. You. Czekaj. Zobaczę, czy to złapie.
Hello, my name is Lucas. Panoczku.
Or not to be.
Panoczku.
Ahoj, ty jesteś Hawranku.
Ahoj.
Tylko pamiętaj, że robisz do tej linii. Double, żebyś nie wychodził. Bo tak to cię całego widać wtedy, tak? Git? Jest git. Jest idol. Muzyczkę tylko. Jedim?
Nope.
Uuu. jeden, trzy, sześć, dziewięć, piętnaście, dwadzieścia jeden. Tak, okej. Dobra. dziesięć, dziewięć, osiem, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. Spokojnie. Raz. Okej. Spokojnie, Łuki. To co gadaliśmy. sześć, siedem, osiem, dziewięć, jest. Dwie nogi na ścianie, dopiero ręce odchodzą, pamiętaj. Raz, dwa, trzy. Cofaj te biodra, tak jak gadałeś. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jest. Okej. Sześć, spokojnie. Czekaj. Idź. Daj sobie tam dwie, trzy sekundy właśnie. Dwa. Trzy. Dwie, trzy sekundy daj sobie na dole i znowu. Cztery.
Pięć. Sześć. Jest. Sześćdziesiąt. Czterdzieści trzy. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jest. Dziewiątki. Pamiętaj o tych trzech, czterech sekundach na dole odpoczynku. To w miarę jest płynne, ale na dole odpoczywasz. Raz. Dwa. Spokojnie tutaj. Dynamiczny ruch. Trzy. I tu spokojnie. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Spokojnie, pamiętaj. Możesz. Osiem. Spokojnie. I możesz. Ostatni. Dziewięć. Wróć ładnie. Ok. Cztery minuty za nami. Dziewięćdziesiąt. Trzy, cztery, pięć, osiem, dziewięć, dziesięć, dwadzieścia.
Ale co, coś mówił po prostu? Co?
Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dwa, trzy, trzydzieści trzy. Czterdzieści osiem. Sześćdziesiąt dwa. Siedemdziesiąt pięć. Ostatnie piętnaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jest. Okej. Pięć i pół minuty dopiero. Jest dobrze. To co robisz? Ręce chowaj do tyłu, chwilę sobie potrząśnij nimi i jedziesz. Co dziesięć dwanaście sekund. Raz. Spokojnie, ręce wypuść, napięcie. I znowu. Dwa. Czoło do ziemi. Trzy. Spokojnie. Cztery. Pięć. Czoło do ziemi bardziej. Sześć. Daj sobie pięć sekund. I znowu jedno tempo, bez pośpiechu. Siedem. I gdzie? Osiem. Dziewięć. Trzy, dwa, jeden. Jedziesz, dawaj. Trzymaj to, co jest, jest super. Dziesięć. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dawaj, dawaj. To, co jest. Jedenaście. Mega dobrze idzie. Trzy, dwa, jeden. Dwunaste. Ręka prawa, super. Na moją komendę, na moją komendę. Ty tylko rób. Trzy, dwa, jeden. Trzynaste idzie.
Trzy, dwa, jeden, czternaste idzie. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, piętnaste idzie. Jest, ok, do skakanki dopiero osiem minut dwadzieścia sekund za nami. Łuki, to jest to. Trzymaj, po dziesięć, po piętnaście, dwadzieścia maksymalnie. piętnaście. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, raz, dwa. trzydzieści jeden, minus jeden damy specjalnie, w razie czego. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czterdzieści, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czterdzieści siedem. Dawaj, dawaj, trzymaj to tempo, takie jak jest, jest spoko. osiem, dziewięć, pięćdziesiąt, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć. dziesięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, siedemdziesiąt. Dawaj, po dziesięć, po piętnaście, trzymaj to. Nie trzeba więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Osiemdziesiąt cztery. Szesnaście spróbuj. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, sto. Ok. Dawaj, dawaj, dziesięć minut za nami, jest super. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Piętnaście. Sto piętnaście. Gitara jest, gitara jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Sto trzydzieści. I ostatnie dwie dychy już spróbuj zrobić na raz. Nie dzielić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jest. Ok. I dawaj, jedziemy. dwadzieścia jeden. Dawaj, jest cztery minuty. Jest kozak, cztery minuty, ale trzymaj to. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i atak jest na jeden. Raz. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Idzie drugie.
Dwa, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Idzie trzecie. Jest. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Idzie czwarte. Dawaj. Jest. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Idzie piąte. Hop. Jest. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Idzie szóste. Dawaj. Ale trzymaj to tempo. Jest ok. Jest. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Idzie siódme. Dawaj. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dawaj ósme. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dawaj, dziewiąte. Jedź, jedź, jedź. Zatnij głowę, jedź. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dawaj, dycha. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dawaj, dycha. Idzie jedenaste. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dawaj, dwunaste. Idzie, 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 idzie. Sześć, pięć, cztery, trzy. Dawaj, dawaj, Łuki, dwie minuty akurat. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Trzynaste. Sześć, pięć, trzy, dwa, jeden. Dawaj, czternaste. Jest szansa to zamknąć, naprawdę. Ponad półtorej minuty jest. Dawaj, piętnasty. Idzie już. Chłopie, jeszcze z pięćdziesiąt dubli bez problemu zrobisz. Dawaj, szesnaste. Idzie już. Hop, hop. Pięć, cztery, trzy, dwa. Minuta równa. Pięć, pięć wall walków. Już ile wlezie? Ile wlezie? Już bez tych przerw. Cztery do końca. pięćdziesiąt sekund. Dawaj, w grę wchodzi kilkadziesiąt dubli. Ostatnie trzy wall walki zostały.
Ostatnie dwa i pół minuty, Łuki. Z dwadzieścia dubli siądzie. I ostatni, ostatni, ostatni dwadzieścia sekund, ostatni. Dawaj, dawaj i szybka skakanka. Tylko dobrze wyląduj, dobrze wyląduj. Okej, dawaj do skakanki, dawaj do skakanki. Dawaj, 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 dawaj. Okej. Gicio. trzynaście chyba dubli było.